17:33, 38 stopni ciepła. Jedziemy się schłodzić do rzeki na magnes.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
No i witam serdecznie. Akcja most. Już nagrywałem część filmu tutaj, ale kolejny, moi mili, kamień, kolejny depozyt, ale zobaczcie sami, magnetyczka znowu stoi w wodzie. Przełączę na kamerę, zobaczymy, co tutaj jest. Kamera odwrócona. Taki depozycik sprzętu, zestawu kolejarskiego. Tutaj coś jest, wszystko się dzieje. O, patrzcie, jakie komba. Wszystko się dzieje wokół tego kamienia, gdzie tutaj rozłożone fanty. Marek walczy z następnym. No powiem wam, super połowy. I dzisiaj zważymy oczywiście dzisiejszy urobek.
Jednak to będzie montowany film z 2 dni. Tak więc zobaczycie tylko tak mówię, to co dzisiaj znaleźliśmy. No i coś niebywałego wam powiem. 5 minut. Tam baza Marka. Moja tutaj. Ale co wam pokażę ciekawego? <laughs> Stojąc w jednym miejscu, cały czas wyciągam śruby kolejowe moim. Tylko i wyłącznie w jednym miejscu. Nigdzie się nie ruszałem stąd. 1/4 wiadra, czyli gruby złom. Oby tak dalej. Magnetyczka. Przedstawiam. <laughs> Zrobiłem, pozazdrościłem Arturowi. Coś jest przy łapanie. O. Coś ją trzymie. O, nie chcę puścić. A od takich zadań to my mamy taką łopatę, ale idę do Marka zobaczyć, bo znalazł coś ciekawego. Od czego to może być? Na pewno będzie wiedział Artur Skaniowa, baza numer 1. I tam leży następny miejsce. Zaje fajne. Naprawdę jesteśmy w granicach 15 minut. Tam biegnie most na autostradzie A4. A fantów co niemiara. Zobaczcie zresztą sami. <laughs> Zapowiada się ciekawe i zapewne nieraz odwiedzone przeze mnie i przez Marka miejsce. Ale nie zamulamy. Idziemy do magnetyczki zobaczyć, co ja tam mam. Jesteśmy. Może z drugiej strony się za to zabierzemy i pójdzie bez pomocy łopaty. O, jest. Widzicie? Na żywczyka. No i mega. Zaraz obstukamy. Obstukamy to i zobaczymy, co to jest. No ale tak naprawdę widzicie, wszystko się dzieje. Cała akcja wokół tego jednego wiadra. W wiadrze przybywa oczywiście, co niezmiernie cieszy. Godzina, nie wiem, koło 20, 19:40. Autka sobie zapylają w stronę Tarnowa, Rzeszowa.
W wiadrze <laughs> od ostatniego ujęcia trochę przybyło. Znowu akcja, ten sam kamień, przy tym samym kamieniu. I patrzcie, znowu coś diablica zwęszyła. Kolejny, kolejny, kolejny fancik. Denar. Tym razem denar Krynia. Jest ich już tutaj sporo. Miejsce, żeby nie powiedzieć dobre, powiem wręcz doskonałe. Życzę wszystkim takich. Wody w Polsce opadają. No ale to nie zasługa, niestety susz. To jest zasługa. <laughs> Tak pół żartem, pół serio. Chłopaków, co śmigają po rzekach z magnesami neodymowymi. Za niedługo będzie ciężko. Patrzcie, na żywca. Kawałek nita. Będzie ciężko o wysokie stany rzek. No ale to dobra. Widzicie, kolejne fanty trzeba dorzucić do wiaderka. Zobaczmy, co tym razem, ale tak mi się wydaje, że to tak, kawałek łeba od nita. No, miejsce satysfakcjonujące, powiem wam szczerze. Nie spodziewałem się czegoś takiego, że w jednym miejscu, żeby aż tak grubo było. Co prawda ceny złomu spadły, ale to nie zawsze o to chodzi, jest zabawa. Tutaj <laughs> pomocnik, tam Marek, fanty jego. Tutaj z tej strony wygląda na to, że jest ich nieco więcej, ale każdy śmieć, kawałek złomu wyjęty z rzeki cieszy. I to można powiedzieć podwójnie, jak i nie potrójnie. Zatem do kolejnego ujęcia, <laughs> chyba że chcecie chwilę ze mną pospacerować. Może coś znowu będzie na żywca.
Powiem wam szczerze, że nie znam tak rzeki, więc nie chcę zbytnio się, jak to mówi, poczuć pewnie, aczkolwiek nie widać, żeby tutaj było jakoś specjalnie głęboko. Jednak czasami pozory mylą, moi mili. I można nieźle, nieźle zmokę zaliczyć. No nic, chyba koło wiadra już czysto. Przeniesiemy się parę kroków, mam nadzieję, dalej. Nie trzeba będzie za daleko zasuwać. Czas pokaże. A już coś chyba jest. No tak, już kolejny nit. A wiadereczko za mną. <laughs> Dosłownie czary mary, moi mili, czary mary. No i tak, moi mili, łopata znowu została użyta. Troszkę oddaliłem się od wiadra. W jednym miejscu bez pomocy łopaty tak naprawdę podejrzewam, nie udałoby się tego znaleźć. Taki trzy fanciki w jednym dołeczku za jednym razem. Nie wiem, w granicach 8-9 kilo. Takie rzeczy. Tylko u Krynia, tylko w Małopolsce. Powolutku. Będziemy się już chyba zbierać. Wystarczy, jesteśmy, nie wiem, pół godziny. Będzie w granicach 20-30 kilo. <laughs> Mi się wydaje, że wystarczy. Odwiedzimy jeszcze nie raz to miejsce. Jednak jeszcze troszkę, jeszcze troszkę poszukamy. Tyczka stoi, czyli coś tam jest. Pomoc łopaty jak najbardziej uzasadniona. Fiskarsik. Zatem zabieramy się do roboty.
2 godziny. 2 godziny za nami. Cały czas, cały czas coś jest. Coś znajdujemy. Pod każdym kamieniem tak naprawdę coś można znaleźć. O, patrzcie. Całe komplety. Masakra. Na pewno tutaj wrócimy. Dzisiaj już nie mamy. Marek walczy z następną <laughs> zdobyczą. Dzisiaj już czas kończyć. Tutaj też coś jest. Patrzcie. Cały, o, na żywego. Mamy łeb. <laughs> Łeb od nita. O ile się nie mylę. Nie, śrubę. Dobrze mówię, czy źle? Jak można zobaczyć, śruba. Całe wiadro. Ale dzisiaj wyjątkowo zważymy urobek, ponieważ Marek podarował mi wagę. Zobaczył, co się stało na wcześniejszych odcinkach, że waga uległa zniszczeniu, więc fajnie będzie zobaczyć, ile dzisiaj wpadło. A więc tak, krótkie podsumowanie na dzisiaj, tego co dzisiaj znaleźliśmy. Popatrzcie, moi mili, ile tego jest. 2 godziny. Kawałek tora. Szyny, przepraszam. Coś niesamowitego. Denary Krynia cieszą najbardziej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sztuk. Nakrętki różnej maści. Ogromna śruba. Mniejsza. Wszystko można tutaj znaleźć. Kotwy. Jak to się nazywa? Nit. I tutaj dużo więcej nitów. Na tym nie przedłużamy. Zabierzamy się za ważenie.
A więc tak, waga, o której mówiłem, dostałem od Marka, dzięki przyjacielu. Dajemy wagę, będziemy ważyć do 25 kg. Najpierw nity, no i zobaczymy, ile ich jest, przesypiemy do pojemnika i tak kolejno śruby, podkładki i będziemy widzieć. Lecimy z tematem. Dawaj. Zaczynamy od nitów. Samych nitów. Nie, kurczę, łap ostrość. Nie chcę złapać. Jest 12 kg, musicie wierzyć mi na słowo, ale zaraz resztę spróbujemy ustawić ostrość. Dobra, teraz śruby kolejowe. Śrub kolejowych mamy 6 kg. Tam 12, 18 kg plus tutaj. Dobra, lecimy dalej. No i reszta. Reszta złomu jest 15 kg. Czyli 18, 15, 33 kg złomu w 2 godziny. Wydaje mi się, że całkiem dobry wynik. Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Na pewno będą ciekawe i z mnóstwem takich fantów. Do zobaczenia.
Nie co, tu jeden most, tu drugi, a tam trzeci.